Hej, tu jest taki odcinek o grzechotniku. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to tam był taki czerwony wąż i zobaczcie tutaj. One, y, y, jak oglądaliście, to pokazałem, y, tak jak tutaj, że jeszcze nie jesteśmy w naturze, y, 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 że on mieszka tutaj w Meksyku. A on mieszka tutaj y, koło Meksyku i się przeniesiemy właśnie tutaj tak na granicy. Okej, no to się przeniesiemy tam, gdzie widzieliście. Hej, tutaj jak widzicie, jesteśmy na takich skałach. O, a właśnie szukam jego zdjęcia. To jest grzechotnik. O, o, tutaj jest. Jak widzicie, tutaj są też takie skały. I tutaj, i tutaj. Tak samo jak u nas. No, tutaj jest ten grzechotnik. Tutaj on ma srebrną grzechotkę, a tutaj jest czerwona. On ma tutaj takie czerwonawe oko, a tutaj jest zielone, no niebieskie. I ten, jak widzicie, tutaj jest tak napisane i tutaj są takie plamy, ale tutaj jest napisane o czymś innym i te plamy takie są tutaj. Ten grzechotnik jest akurat ciemniejszy, ale też jest dobry do tego nagrania i tak. Tutaj jest jaśniejszy, ale jak mówiłem, jest do tego dobry. Tak. I właśnie widzieliście, że przed chwilą mówiłem, że ma tutaj srebrną grzechotkę, ale nie mówiłem o tym. On tutaj to pewnie nie zobaczycie, ale możecie tutaj zobaczyć, o. Pewnie nie zobaczycie. Tak. No tutaj ma taki bardziej brązowy język, a tutaj ma czerwony, a tak naprawdę ma różowy. Tak. I e, też e, tutaj ma takie e, ciemne plamy, a tutaj e, ma tak jak e, u każdego. I e, też e, e, ma tutaj takie małe plamki. Tutaj ich e, pewnie nie zobaczycie, ale e, by widzieliście, to tutaj e, są takie kilka. I e, tutaj e, e, widzicie, poprzedni wąż był taki, ale jego e, pewnie by nie znaleźliśmy, a więc e, e, od razu chwila. On był Yy, Okej, on gdzieś był tam, taki czerwony. I e, przeszliśmy od razu do tego. I to chyba na tyle e, to dzisiaj. I do następnego razu. E, pamiętajcie, żeby e, oglądać wszystkie nasze odcinki i przesyłki. Pa!